Nie.
Chodź tutaj, gdzie ja. Tutaj, gdzie ja. Tam, tak jak patrzę teraz, na tą niebieską chatkę.
Racja, no.
Widzisz? Już obej...
Co?
Kurwa. Kurwa, co my mamy robić?
No co, nic nie mamy ciekawego, więc engage.
Engage?
No tak, nic nie mamy ciekawego.
Dobra, to chodź. Kurwa!
To ty?
To ja jestem, czemu ty we mnie strzelasz?
No, no bo to czemu nie mówisz, że to... <laughs> Ja nie wiedziałem, że ty tu wbiegłeś. <laughs>
No jak nie wiedziałeś, że ja biegłem?
A żyjesz?
Żyję, żyję.